Witajcie kochani, tu Meri.
I Mario. No i kolejny pomysł Lotto. Tu sięgnęli do czasów retro, chyba do początków totalizatora.
No.
Bo w takim stylu zdrapeczki powypuszczali, takie trochę <laughs> graficznie takie se.
Tak. No.
Powiew starszych czasów, to fakt.
No i takie, dlatego takie kolory też takie, nie?
Pewnie tak. My żeśmy sobie na tą premierę tutaj przygotowali 6 tych zdrapeczek. Mam w dwóch tych takich odsłonach jakby
Mhm.
kolorystycznych. I cóż.
No i cały naród drapie zdrapki. To ten cały naród zapraszamy na nasz kanał.
Dokładnie.
<laughs> Ale by było.
Najlepszy to jest ten symbol specjalny, bo tutaj się szuka traktora.
No.
No będzie pewnie kupa śmiechu, jak go zobaczymy, jak się uda.
<laughs>
No ale cóż. Natomiast tutaj już ta strona z wygrywającymi stopniami, tu już nie zaskakują. Tutaj są klasyczne wygrane dla tych zdrapek po 10 zł, także
Nie, nie. Mhm. To co, to zaczynamy, nie?
tu nic odkrywczego nie ma. No zaczynamy, tak?
No to.
Zobaczymy jak nam pójdzie to drapanie z całym narodem.
Aha, dzisiaj ja. <laughs> Cały naród zapraszamy.
Dobra, tu przygotujemy sobie tu jakoś to, o, że
Do Meri i Mario. <laughs> No tutaj widzisz ten traktorek, jaki malutki tu, nie?
no takie małe coś tutaj.
Dobra, to ja mam, kochani, z numerkiem 24. No i będziemy szukać, jak to się tutaj drapie. A, jakoś to.
Jakoś idzie.
52, tak. 58, jak na razie. 14, 44 i 35. A mamy 46, 25, 41, 39, 15. Są jakieś już oboki, tak? Są.
No, coś się zawsze trafi, to tam tego się w lotto nie uniknie.
21, 18, 59, 23, 33, 42, 29, 26, 34, to boki co?
No trochę tego jest.
I 22. Ostatni tu 12, 37, 17. Ale tak nie ma tego brudu tak dużo, zobacz.
No, na razie się jakoś...
A tak trzeba było zawsze za każdym razem.
Tak. No niektóre mają więcej tej farby, leci z nich.
28. No to jest taka perelowska ta farba, dlatego <laughs> 48. Czyli tutaj nic nie mamy.
No, jak potrzeba kontrolnych, to ich nie ma.
Ja.
A tak pojawiają się same znienacka.
Dobra, jakby była wygrana, to będę szukać, ale...
No dobra, to ja biorę się wobec tego za taką z numerem 20 i zobaczmy. Uda się tu coś znaleźć, czy jakąś liczbę albo traktorka.
No, na pewno traktor będziesz miał liczbę w tej tu, wiesz?
34 szukamy, 31, 33, 48 i 44. No to popatrzmy. No już dali trochę niżej.
No.
23, 37, 12, 35, 53, 55, 47, 14, 40, 43, o blisko, 17, 56, 54, 41 i 38.
<laughs>
No i ostatni rząd. 58, 36, 49, 24 i ostatnie to 57.
O mach.
No u mnie też pusto.
Och, ten PR. Ojojoj. Teraz moja. Numerek 19. Chyba tak dobrze będzie. Myślę. I co my tu mamy? 37, 16, 26, 35 i 15. 23, 22, 12, 24, 46.
No miło by było, żeby całkiem pusto ta premiera nie było.
No ja tak podejrzewam, <laughs> bo coś tu. 19, 32. Tylko oglądałam parę programów, tych filmików właśnie z tą zdrapką, to po prostu makabra. 40, 21, 48, 47, 15. Jest!
No.
A ja chciałam powiedzieć obok, że tu jest. No w końcu. 13. Jakaś dyszka wpadła. 43, 38, 9.
9, bardzo.
Dajcie traktorka. 55, 53, 44, 27 i 25. A mamy pod 15.
Pod 15
Gdzie ty tu jesteś?
w trzecim rzędzie.
A tu. 10 złotych. To teraz kontrolne muszę poszukać, bo to miało być R.
R.
Tak, tu jest R i tu.
I jest i drugie.
Czyli się zgadza. Dobra. To chociaż jedno.
Ok, to teraz ja tą drugą niebieską z numerem 23. I co tutaj mi tutaj przygotowali? 48, również 15, o.
No, może <laughs> się powtórzy.
41, 58, no kto wie, może te 15 tu wygrywają, nie wiadomo. I 25. A mamy tak 32, 24, 52, 22, 54, 23, 13, 19, 46, 27, no nie wiem, 35, nie mogę go tu namierzyć, 45, 53, 47 i 57.
Gdzie ten traktor?
I ostatni rządek 37, 49, 29, 43 i 44. No cóż, tu też pusto.
Teraz już moja ostatnia zdrapeczka z numerem 15. I będziemy szukać moją tu ostatnią, czy coś dołoży, czy już nic nie będzie. Zobaczymy. Jest 16, 29, 27, 39 i 36. <clears throat> A mamy 28, już blisko. <laughs> 54, 19, 32, 49, 48, 14, 25, 18, 13, 44, 47, 56, ojoj, 45, 35, tych oboków naprawdę jest mnóstwo w tej zdrapce. 41 i jest traktorek!
Jest traktor, no to mamy symbol.
Ja. A ja go chciałam tak zobaczyć, no proszę, jest!
No to symbol też mamy odnaleziony.
Tak, 31, 16, druga, jak ona ma mocno podrapana.
O.
I 22. Najpierw traktorek. Mamy 30. I co to jeszcze było?
I szesnastka.
5 dyszek.
No to całkiem ładnie wyszło.
Ja cię. <laughs> Super. No to ty jesteś dobra zdrapunia. A jakie to jest? Właśnie są kontrolne. Ale mega. Jaki to był numer?
F chyba widzę.
F jest tak. I tu jest tak.
I drugie F.
Ale kochanie, jaka perełka mi się trafiła. Ja cię.
Symbol i liczba.
Tak, dając 50 zł razem. No fajnie, no. Mam dwie wygrane.
No to mi jeszcze została ostatnia zdrapeczka też z numerem 23.
Teraz Mario wydrap. No.
I tu będę szukał. Taka propos, ta jest z innej paczki, z tego co widzę, tak.
Tak? Aha. Jaki jest numer? Aha.
27, 36, bo dwie 23 miałem.
Aha.
O, tu miałem też 23.
No tak. A, no.
36, 12, 25 i 44. A co tu się kryje? 57, 33,
No dajcie Mario.
17, 19, 46, 45, 59, 53, 23, 38. No jeszcze dwie rządki.
No.
49, 55, 40, 13, 58, 51, 35, 43 i dwie szanse, 41 i na koniec 54. No to cóż,
No to robimy podsumowanie. <laughs>
moje niestety wszystkie trzy okazały się puste.
Moja tutaj jedna pusta, ale mamy
Wygrane były tylko dwie zdrapki, ale za to w dobrym stylu.
ten zwrot odcinka, kochani, mamy. Tu mam 50 zł, jest traktorek i jest liczba.
I tu jeszcze dorzuciła się dyszka.
Tu jest dyszka, czyli na 60 wydane, 60 odzyskane. Ura! <laughs> Nasza kasa z powrotem.
Wróciła. Także premierę uważamy za udaną.
<laughs> Udaną. Tak.
No plusa nie ma takiego jakiegoś, tak żeby było na przykład 70, ale my się cieszymy, że kasiora nasza z powrotem.
No tak, no.
To jest ważne.
Straty nie ma, zdrapka przetestowana.
My jesteśmy zadowoleni, mimo że ten Mario nie miał, szkoda, bo chciał, żeby też tam coś tam wydrapał fajnego, no ale jest dobrze, jest fajnie, jesteśmy zadowoleni, jak już mówiłam. <clears throat>
Perełka się trafiła, symbol znaleziony.
Na pewno będzie gościła na pewno na naszych kanałach, tak, na miksach.
Czego chcieć więcej na premierze? Miksach.
Także co, kochani, my Wam życzymy wysokich wygranych premierek. Jak najwięcej wygrywajcie, dużo tych traktorków znajdujcie. <laughs> Jesień jest, się zbliża. <laughs> Trzeba orać. <laughs> Może coś tam, nie wiem. No, głupoty gadam już. Także pozdrawiamy serdecznie. Trzymamy mocno już kciuki.
I do zobaczenia wkrótce.
Do zobaczenia.
Zapraszamy na kolejne odcinki.
Buziaczki, pa.
Pa!